Słuchajcie, pomyślałem sobie, że pomyślałem sobie, że dzisiejszym pretekstem do pretekstem do dzisiejszej, do dzisiejszej takiej e, pogawędki będzie człowiek, który jest, który urodził się jako Arthur Flegenheimer, natomiast znany jest e, w historii przestępczości zorganizowanej jako Dutch Schultz. Mogliście słyszeć takie imię i nazwisko. Znaczy właściwie taką ksywę i ksywę, bo to są obie ksywy. <clears throat> A jest to ksywa, która oznacza holenderski Schultz, ponieważ Arthur Flegenheimer w pewnym momencie pracował dla firmy przewozowej, której szefem był Schultz, a ponieważ był również Holendrem, to tak się e, tak zostało. Pomyślałem sobie, że właśnie połączę za pomocą tej postaci kilka historii, kilka takich rzeczy związanych z tym, co się działo w czasie, w czasach prohibicji, w czasach po prohibicji, bo tam dostałem parę pytań, jak zapytałem o tematy, dostałem parę propozycji, których, z których kilka mi się, mi się zgrało. Jedno to było, co się działo w przestępczości czarnoskórych przed gangami, przed tymi gangami, które teraz znamy, a la Bloods and Crips. Więc cofniemy się trochę w czasie. Później mamy, później mam, później miałem pytanie, jak to wygląda z punktu widzenia mm, organów ścigania, w jaki sposób można walczyć z zorganizowaną przestępczością. I tutaj przykład, przykład Schulza i paru jego kolegów będzie pokazywał, jak to wyglądało właśnie w latach trzydziestych. A co jeszcze, coś tam jeszcze było? A jeszcze było pytanie o związki zawodowe i akurat mm, sam Schultz nie miał ze związkami zawodowymi dużo wspólnego, ale jedna z osób, która nam się tutaj pojawi w tej historii, była człowiekiem, który mocno zinfiltrował związki zawodowe tak zwanych longshoremen, czyli to po polsku będzie mm, dokerów, tak? Duże, duże, duże związki zawodowe dokerów. I pozwoliłem sobie dzisiaj, pozwoliłem sobie w opisie tak opisać tych wszystkich gangsterów na takie różne dziwne sposoby. I Dutch Schultz jest tą, nie wiem, czy macie pomysł, chociaż w tej chwili jeszcze nie możecie mieć pomysłu na to, kto jest kim. Nie wiem, czy patrzyliście na te zdjęcia i w ogóle kojarzycie te twarze, które tam wrzuciłem w, w opisie. Domyślam się, że królowa numerków jest łatwa do, do zinterpretowania, do, do znalezienia, bo to jedyna, jedyna dama w tej, pośród tych czterech, czterech gangsterów, którzy tam są. Jest tam jeszcze do tego prokurator generalny, jest tam właśnie Dutch Schultz i jest Albert Anastasia, który również był bardzo głośną postacią swojego czasu w Nowym Jorku. I oczywiście to, co, to, co dzisiaj chcę powiedzieć, to jest fragment tego, co się działo w Nowym Jorku. Tam w tle się dzieją wielkie rzeczy i tak naprawdę pomyślałem sobie, że na następnym odcinku ja nadal nie zmienię czasów, tylko będę mówił po prostu o rzeczach, które dzieją się w tym samym momencie, w, trochę w innej rzeczywistości Nowego Jorku, ponieważ trzeba pamiętać, że to się wszystko zazębiało i tak naprawdę, co jest śmieszne, to nie w czasach prohibicji w Nowym Jorku było najwięcej wojen. W czasach prohibicji była słynna wojna Castellammare, o której właśnie powiem kiedy indziej, ale to, o czym będę dzisiaj mówił, działo się głównie po skończonych czasach prohibicji. Natomiast wróćmy do Dutcha Schultza. Do Dutcha Schultza, który jako młody chłopak pracuje najpierw w firmie, w firmie właśnie przewozowej, a potem zaczyna pracować w, jako wykidajło w barze, co jest zresztą znaną karierą wielu gangsterów. Nie wiem, czy kojarzycie, jaki bardzo znany gangster rozpoczynał swoją karierę jako wykidajło w barze i z tego był, stąd w ogóle zyskał swój przydomek, bo tam dostał charakterystyczną bliznę na twarzy. Był to Al Capone, aka Scarface. Eee, Al Capone w czasach swojej młodości był wykidajłą w barze w Nowym Jorku, gdzie pobił, i generalnie historia jest ponoć taka, że pobił jakiegoś typa tak bardzo, że musiał Nowy Jork opuścić i dlatego pojechał do Chicago. No a reszta, reszta jest mniej lub bardziej znana, przynajmniej, przynajmniej popkulturowo. <clears throat> więc, a, więc Arthur Flegen, Flegenheimer miał podobnie, to znaczy też y, pracował w barze jako wykidajło, tylko że on nie wyjechał do Chicago, a spodobał się właścicielowi baru, bo właściciel baru stwierdził, że ten chłopak jest super, bo jest taki, bo traci nad sobą często panowanie, a jak traci nad sobą panowanie, to robi się strasznie brutalny. I Dutch Schultz w ogóle był, miał opinię wśród gangsterów w Nowym Jorku furiata i człowieka bardzo brutalnego. Nawet w niektórych filmach jest przedstawiony, jest taka, jest anegdota, anegdota, która została przedstawiona w filmie Hoodlum, że on w pewnym momencie, rozmawiając właśnie z królową numerków podczas jednej z negocjacji, rzucił przed nią e, odcięte moszny ludzi, których e, zabił z jej, z jej żołnierzy. Jakby, żeby jej pokazać, żeby jej pokazać jakby, że ma ślad po tym, że oni zginęli. Więc jakby takie miał, takie miał zagrania, a jest też jedna taka, jest jedna taka mm, jeden zapisany, zapisane wspomnienia jednego gangstera, który mówi, że rozmawiał, nawet to nie jest gangster, tylko bardziej księgowy, to człowiek, który rozmawiał, był podczas rozmowy z Dutchem Schultzem, kiedy Dutch Schultz wezwał jednego ze swoich ludzi, bo coś się nie zgadzało w tej księgowości i ten człowiek e, przesłuchiwany w pewnym momencie mówi, no tak, no zabrałem te pieniądze, ale uważam, że mi się należało. I opis tego księgowego był taki, że Nawet nie zauważył, kiedy Dutch Schultz jednym płynnym ruchem, bez zastanowienia, jednocześnie cały czas pociągając drink, jakby popijając drinka, wyciągnął z zapaska pistolet, przyłożył mu do głowy i nacisnął spust, nawet nie zastanawiając się nad tym specjalnie, co robi i, i dlaczego. Po prostu zabił go tak, jak on to opisał, jak inny by e, dłubał sobie w zębach albo zabijał łapką muchę. Więc był to, był to taki człowiek. <clears throat> Natomiast po tym, jak został przez tego człowieka, przez tego właściciela klubu, właściciela miejsca, w którym, w którym był Wikidajłą, wybrany na kogoś w rodzaju partnera, czyli yy, tak naprawdę najpierw protegowanego, a potem partnera. Tym człowiekiem był Joey No. I Joey No razem z Dutchem Schultzem rozpoczęli, jak tylko zaczęła się, jak tylko zaczęła się prohibicja, rozpoczęli swój biznes sprowadzania alkoholu na Bronx, bo, bo Dutch Schultz działał na Bronxie. I tu jest druga rzecz, druga rzecz, która, która jest charakterystyczna dla bardzo wielu gangsterów i w ogóle jak się chce prowadzić sesje gangsterskie, to to jest taki motyw, którego raczej nie warto sobie odpuszczać, bo jest fajny i jest bardzo erpegowy. To znaczy dowożenie alkoholu z jakiejś plaży, albo z jakiejś granicy, albo z jakiegoś stanu, gdzie ten alkohol robiono, do innego miejsca, to nie było tak po prostu, że oni sobie wrzucali to na, na ciężarówkę i jechali. Najczęściej to było tak, że to była wojna. W sensie, byli ludzie, którzy przewozili alkohol i byli ludzie, którzy na tych ludzi polowali. Byli rozbójnicy, był na przykład taki gang z Detroit, który nazywał się Purple Gang, który był znany z tego, że oni jedyne co robili, to oni tylko napadali na ciężarówki e, na przykład Ala Capone, które jechały do Chicago, żeby stamtąd kraść alkohol i oni ten kradziony alkohol sprzedawali. Oni się w ogóle nie zajmowali przemytem, nie musieli, bo jakby okradali wszystkich w okolicy. Mieli po prostu, byli, byli strasznymi twardzielami, też psycholami, bo jest historia na temat jednego z chłopaków z Purple Gangu, bo to byli bracia. Jeden z nich podobno, bo to jest anegdota, to nie jest, nie, nie wiem, nie, nie znalazłem nigdzie miejsca, w którym byłoby powiedziane, że to jest, to się wydarzyło na sto procent na, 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 naprawdę. W pewnym momencie założył się z drugim typem, że jest w stanie złamać człowiekowi kręgosłup o kolano. Po czym wyszedł z knajpy, wziął pierwszą osobę, która przechodziła obok niego, podniósł go i złamał mu kręgosłup o kolano. No jakby mamy do czynienia z takimi ludźmi. I o, oczywiście również to pokazuje stopień poczucia bezkarności, jaki oni mieli, bo nikt tam z nimi nie chciał zadzierać i e, policja była bardzo często w tamtym okresie przekupiona na tyle, żeby jeżeli oni nie zrobili nic przeciwko policji, to żeby nie, e, <clears throat> nie próbować ich tam, im, ich, ich ścigać. W każdym razie wracając do Flegenheimera, on też ma ten... I właśnie wielu gangsterów, czy to Arto, czy to Dutch Schultz, czy to Lucky, czy to Lucky Luciano, czy to właśnie, czy to Lex Diamond, czy to Albert Anastasia, czy to yy, Al Capone, ma ten yy, epizod w swoim życiu, jeżdżenia, jeżdżenia po alkohol, gdzie oni siedząc na pakach albo siedząc w samym samochodzie z tommy gunami lub z shotgunami w rękach, po prostu raz na jakiś czas musieli się strzelać z kimś, kto nagle z pomiędzy drzew wyskakiwał z karabinami maszynowymi i obstrzeliwał te ciężarówki z alkoholem i często kończyło się to tak, że zabijali całą obsługę i zabijali ciężarówki. Więc taka, taką, taki małe, małe, mały moment wojenny też był, też był prohibicji i to najczęściej gdzieś właśnie w lasach jakichś, e, których jest przecież wiele w Stanach, na jakichś takich dróżkach e, gdzieś pobocznych, którymi wiadomo, że te ciężarówki jeździły, żeby nie wpaść na kontrolę, też te, te pułapki na nich e, zasadzano. Zresztą stąd się podobno wzięła w ogóle, w ogóle określenie riding shotgun. Tak jak się w tej chwili mówi w Stanach, że o, shotgun, ja jadę jakby koło kierowcy. To chodzi o to, że ta osoba, która siedziała obok kierowcy, miała właśnie broń w rękach i musiała być gotowa na to, że jak ktoś wypadnie na drogę i zacznie strzelać, to wiadomo, że nie kierowca będzie odpowiadał ogniem, tylko ten, kto siedzi obok niego i jest również e, narażony na to, że, że zostanie zabity. Tam często również było do tego stosowana na przykład policja, znaczy brała udział w tych napadach policja albo mundury policyjne, czyli jechała taka ciężarówka, była zatrzymywana przez policję i, i w momencie, kiedy zmuszano, mówiono kierowcy, żeby pokazał, co ma na pace, nagle okazało się, że policja, e, tudzież gangsterzy przebrani za policję wyciągają broń i zaczynają tych prowadzących ciężarówkę terroryzować. Więc Arthur Flegenheimer jeździł z Joeym na ciężarówce, brał udział w takich strzelaninach i to wszyscy, wszyscy ci, którzy później byli, byli ważni, to przeżyli i twierdzili, że była to taka szkoła, która ich utwardziła i trochę jakby przeszli właśnie, nie wiem, pierwszą wojnę w okopach albo coś takiego. W każdym razie strzelali do ludzi, ludzie strzelali do nich i oni dzięki temu potem byli twardsi, zim, zimniejsi, szybciej potrafili podejmować decyzje. Taka jest przynajmniej, taka jest przynajmniej legenda dookoła, dookoła tego. No i mamy tego, mamy tego naszego Dutcha Schultza, który w czasie prohibicji z tym Joeyem No, z, z Joeyem No jeździ po, jeździ po ten alkohol, rozwijają się na Bronxie i zaczynają w pewnym momencie przenosić się na takie tereny Bronxu, które są bardziej kontrolowane przez Żydów. Wypowiadają im wojnę, co się kończy tym, że Joey No zostaje zastrzelony w, w drive-by'u, ktoś przejeżdża, strzela do niego z karabinu maszynowego, on potem najpierw trafia do szpitala, a potem umiera. I tutaj jest śmieszna historia, ponieważ jest taki ktoś jak Arnold Rothstein. Nie wiem, czy kojarzycie to imię i nazwisko. To jest człowiek, który przed prohibicją był takim dżentelmenem hazardzistą, człowiekiem, który pochodził z dobrej rodziny, który miał mnóstwo kasy i który zasłynął z tego, że non-stop grał w karty, przegrywał i wygrywał wielkie sumy pieniędzy, ale nie tylko w karty. Obstawiał mnóstwo rzeczy i między innymi jest uważany za człowieka, który ustawił to słynne, to słynne yy, Oszustwo podczas pucharu baseballa, które zostało nazwane Black Sox, od nazwy klubu, który bodajże nazywał się Red Sox, klubu, który się sprzedał. Oni to zrobili bardzo sprytnie. O samym Rothsteinie myślę, że można by zrobić kolejną jakby oddzielną rozmowę, bo to jest niezwykle barwna postać. Jedną jakby jedna z rzeczy, które, które o nim można powiedzieć i o tym, dlaczego był dziwny, to jest to, że on zginął, będąc bardzo bogatym człowiekiem, podobno za nieuregulowany dług hazardowy. I to nie chodziło o to, że on nie był w stanie go spłacić, on go po prostu nie uznawał. Ale jak zaraz połączymy jego historię z Dutchem Schultzem, może się okazać, że to nie było takie proste i że to nie było wcale tak, że on, że on z tego powodu zginął. W każdym razie Arnold Rothstein był o tyle ciekawą postacią, że on był człowiekiem, który wiedział, że będzie prohibicja, troszkę wcześniej to wyczuł i sfinansował bardzo wielu gangsterów. Bardzo wielu gangsterom dał pieniądze na to, żeby oni sobie kupili ciężarówki albo postawili, postawili destylarnię, bo był gotów na to, że w momencie, kiedy zacznie się prohibicja i oni zaczną na tym zarabiać, to będą mu płacili od tego procent, będą mu zwracać, zwracać te podatki i on był trochę takim ojcem chrzestnym, ojcem chrzestnym tego początku ruchu, ruchu prohibicyjnego, gangsterskiego w Stanach. No nie, nie, nie do końca dożył tego, żeby cieszyć się swoimi wpływami, ale najlepsze jest to, że był to właśnie człowiek z bardzo dobrej rodziny, któremu zupełnie nie brakowało pieniędzy. On po prostu nie chciał żyć zwykłym życiem, tylko chciał być gangsterem i, i, i to zrobił. I właśnie on podobno stał za zabójstwem Joey, Joey'ego No, ponieważ był wtedy jednym z ważniejszych Żydów w Nowym Jorku, jeżeli chodzi o scenę przestępczą. I są ludzie, którzy mówią, że człowiek, który go zabił, czyli George McManus, któremu był winien pięćdziesiąt tysięcy dolarów po pechowej grze w pokera, że George McManus zabił go za długi, ale podobno zaraz po tym, jak go zabił, zadzwonił do Dutcha Schultza i podobno z miejsca zbrodni odebrał go jeden z współpracowników Dutcha Schultza. Dlatego jest też teoria, że tak naprawdę zabójstwo Rothsteina, nawet jeżeli było częściowo motywowane tymi pieniędzmi, to było również formą zemsty za to, co się stało z Joey'm No. Jeżeli tak, to Dutch Schultz tutaj e, zrobiłby coś, co mocno wpłynęło na, na scenę gangsterską i zapisałby się w historii przynajmniej jednym ważnym morderstwem. Natomiast to, co nam łączy Dutcha Schultza z innymi postaciami w tej, w tej historii, to jest to, co się działo po prohibicji. Ponieważ w momencie, kiedy skończyła się prohibicja, to gangsterzy zaczęli szukać nowych e, sposobów zarabiania pieniędzy. I wtedy zauważyli coś takiego jak numerki.
Bo wcześniej zarabiali na alkoholu tyle, że nie, niespecjalnie się interesowali y, takimi sposobami zarabiania, które łączyły się z dużą ilością pracy o drobne. A prawda była taka, że numerki to była taka niepaństwowa loteria dla ubogich, z której można było ciągnąć bardzo dużo pieniędzy. Tylko trzeba było się tym zainteresować i wiedzieć, jak to robić. Numerki były bardzo popularne wśród, wśród czarnoskórych. Nawet w Bostonie zyskały sobie nickname Nigger Lottery, ponieważ dotyczyły głównie ludzi, którzy byli biedni. I o co chodziło? Chodziło o to, że ktoś wymyślił, że nawet nie biorąc pod uwagę, nie biorąc pod uwagę państwowe loterie, wymagają najczęściej, żeby zapłacić za nie <clears throat> pięć centów, dziesięć centów, piętnaście. Jest ich mało, bardzo dużo ludzi bierze w nich udział i generalnie yy, nie wszyscy mają do nich dostęp. A loteria taka jak numerki, okazało się, że można na niej nawet postawić pół centa. A ludźmi, którzy zapewniają to, że jeżeli się wygra, to się wygra, byli lokalni gangsterzy, którzy po prostu wysyłali swoich biegaczy, którzy biegali po domach, chodzili tak naprawdę z zeszytem. W tym zeszycie zapisywali, kto ile postawił i na jaki numer, a numer był trzycyfrowy. Trzy cyfry od jednego do, znaczy od zera do dziewięciu, czy tam od jednego do dziesięciu, trzy cyfry, które później dawały wynik zwycięski lub nie. Na początku to było tak, że na przykład y, ci gangsterzy, którzy zbierali ten hajs, potem los, mieli kółko u siebie w tym, w lokalu, tam kręcili tym kółkiem i mówili, kto, kto wygrał. Ale jak wiadomo, to można było bardzo łatwo, bardzo łatwo oszukiwać, bardzo łatwo ściemniać w tym wypadku, więc szybko wszyscy się zorientowali, żeby te numerki miały, były traktowane z zaufaniem przez ludzi, żeby ludzie to obstawiali, to trzeba było zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, trzeba było mieć kogoś, kto gwarantuje to, że w wypadku wygranej jest w stanie wypłacić pieniądze. Czyli gangster musiał mieć opinię kogoś, kto po pierwsze nie oszuka i nie zabierze tych pieniędzy, a po drugie kogoś, kto ma, te, ma pieniądze, żeby je dać. A po drugie trzeba było wymyślić jakiś sposób wynajdywania zupełnie neutralnego i nawet jeżeli pozornie, to niezależnego sposobu typowania tych trzech numerów. I wymyślono coś takiego w większości miast i w Nowym Jorku również. To wymaga trochę spojrzenia na to, jak się yy, obstawia wyścigi konne. Jest taki rodzaj obstawiania wyścigów konnych, kiedy się obstawia, że jeden koń będzie miał pierwsze, drugie lub trzecie miejsce. Jakby obstawiamy, obstawiamy wszystkie trzy naraz. To daje trochę większą szansę na zwycięstwo i to jest tak, że jeżeli że, że liczy się pulę, jeżeli wygramy, jeżeli ten koń wygra, no to dostajemy z tej największej puli, jeżeli jest na drugim miejscu, dostajemy z trochę mniejszej, jeżeli jest na trzecim, to oczywiście z trochę mniejszej. Po co były te zakłady? Te zakłady powodowały, te zakłady, jakby, jak, jak obliczano ten numer? Brano pulę, która, zwycięską pulę pierwszego miejsca, brano ostatnią cyfrę sprzed przecinka, z drugiego również ostatnią i z trzeciego również ostatnią. Czyli jakby ten numer był brany z tego, ilu ludzi obstawiło, ale jednocześnie ilu ludzi wygrało. Więc był to taki numer, który było bardzo ciężko z, bardzo ciężko było nim manipulować. I tak w większości miast tak się stało, że po prostu e, te numerki były zależne od racetracków, numer te, te i wysokości wygranej były najczęściej w jakiejś gazecie e, drukowane, w związku z tym każdy mógł sobie sprawdzić, czy przypadkiem nie wygrał, a jeżeli ktoś wygrał, no to dostawał tę wygraną e, płaconą z kieszeni gangstera, który te numerki w danej dzielnicy, tymi numerkami w danej dzielnicy rozporządzał. I tutaj pojawia się nasza królowa numerków. Wbrew pozorom, jak widać, nie jest to, nie jest to e, ksywa burdel mamy, a po prostu e, bizneswoman z Harlemu. Stefani, Mac- Stefani Saint Clair. Dobrze mówię? Stefani, Stefani, tak. Stefani Saint Clair pochodziła z Guadelupy. Miała bardzo nieszczęśliwe życie w młodości, ponieważ najpierw umarła dosyć wcześnie jej mama, w związku z tym ona musiała pracować jako pokojówka. Trafiła do, trafiła do takich państwa, których syn ją regularnie gwałcił, w związku z tym stamtąd uciekła do Francji, tam trafiła na kolejnego gwałciciela, więc uciekła do Stanów, tutaj trafiła na pimpa, który próbował ją wystawić na ulicę, którego zabiła, a potem wpadła na pomysł, że będzie handlować narkotykami. Taki jakby zmieniła, zmieniła stylówę trochę życia. Zaczęła handlować narkotykami razem z, z, z znalazła takiego partnera, który był jednocześnie jej mężem. W momencie, kiedy zorientowała się, że nie do końca jest jej potrzebny, żeby tymi narkotykami handlować, bo raczej przejada pieniądze niż, niż je, niż je zarabia, to on oczywiście się zdenerwował, próbował ją zabić. Ona zabiła jego. Podobno był to zupełnie wypadek, to znaczy przewróciła go tak, że uderzył głową o, o szafkę i tak zostało potraktowane, więc nikt tam jej za to morderstwo, za to morderstwo nie ścigał. A ona zaczęła działać bardzo skutecznie jako... Najpierw zaczęła handlować tymi narkotykami i bardzo szybko zorientowała się, że to nie do końca o to chodzi. Z pieniędzy, które miała z narkotyków, kupiła działający już biznes numerkowy od innego gangstera i zaczęła nim zarządzać. Ale w ogóle Stephanie Saint Clair, madame e, e, Queen, Queen of Numbers albo Queen of Harlem, albo jak to mówili poza Harlemem, nazywano ją pogardliwie Queenie, miała bardzo, miała dużo większe ambicje wobec tego, co chce robić w świecie, niż to, żeby być gangsterem, który, który wyciąga od ludzi pieniądze. To też zresztą, zresztą można widzieć po tym, że numerki tak naprawdę służyły bardzo często temu, żeby po prostu ludziom, którzy mieli bardzo mało, dawać tą może fałszywą, ale jednak nadzieję na to, że coś z ich losem się, się zmieni. Stephanie Saint Clair robiła jeszcze kilka rzeczy. Na przykład wydawała pieniądze na to, żeby kupować w gazetach miejsca na ogłoszenia, w których drukowała fragmenty prawa, które mogły interesować czarnych. Na przykład, jakie mają prawa w momencie, kiedy aresztuje ich policja, albo czego policja nie może od nich wymagać. Tego typu rzeczy, tak? Jakie, co, co im, co im przysługuje, co im nie przysługuje. Dodatkowo w pewnym <laughs> momencie, jak Jak, yy, dobra, trochę, trochę wyprzedzam. W każdym razie nie była z tego powodu lubiana przez policję, ale również wielu policjantów yy, miała na swoim, miała na swoim utrzymaniu, bo z tych numerków zarabiała mniej więcej dwadzieścia tysięcy miesięcznie, co jak na tamte czasy to była, to była olbrzymia, olbrzymia suma. Ważną osobą, która się wtedy do niej, do niej przyłączyła, był Bumpy Johnson. To był e, też czarnoskóry, czarnoskóry gangster, który był wobec niej strasznie lojalny. I oni we dwójkę w momencie, kiedy Dutch Schultz właśnie zainteresował się numerkami i postanowił, że wejdzie do Harlemu i zaczął polować na tych biegaczy, zaczął, tam jego ludzie zaczęli ich zabijać, bo chodziło o to, że jeżeli ktoś zabił komuś biegacza, to jednocześnie niszczył jego wiarygodność, bo ktoś obstawił, a jego zakład jakby nie doszedł do, do skutku, co powodowało, że przestawał wierzyć, że ten gangster jest w stanie ochronić w pewnym sensie jego pieniądze. Więc bardzo mocno Dutch Schultz postawił na to, żeby tych najczęściej dosyć młodych chłopców e, tam odstrzeliwać na tych ulicach, żeby ludzie zaczęli, e, przestali wierzyć w to, że e, Madame Saint Clair jest w stanie im pomóc, natomiast ona zupełnie nie, tutaj się nie, e, w przeciwieństwie do innych ludzi, którzy prowadzili numerki w Harlemie, bo w tym czasie było ich wielu, ona, ona nie, nie położyła uszu po sobie i wręcz przeciwnie, postawiła się Dutchowi Schultzowi bardzo mocno. Co jeszcze, czy coś jeszcze, pamiętajmy o, o Madame Saint Clair, pamiętajmy o Bumpy Johnsonie, ponieważ ta dwójka w tym momencie rządzi trochę w Harlemie, to jest zresztą śmieszne bardzo czasy w Harlemie. Nie wiem, czy kojarzycie taki bardzo kultowy i pojawiający się w wielu filmach Cotton Club, czyli miejsce w Harlemie, w którym właśnie spotykali się bogaci i gangsterzy, gdzie wszyscy są w bardzo eleganckich strojach, właśnie w charakterystycznych kapeluszach, w białych butach, przychodzą posłuchać sobie jazzu. Natomiast czasy były takie, że wszystkie, że wielkie gwiazdy, które tam grały, a grały tam gwiazdy takie, o których wciąż słyszymy, najlepsi trębacze, najlepsi jazzmeni, Jeżeli byli czarni, musieli wchodzić tylnym wejściem, bo w tych czasach czarni wchodzili wejściem dla służby i nie było jakby innej opcji. Niezależnie od tego, czy byli właśnie kimś, kto roznosił, kto roznosił kawę z domieszką bourbona, czy byli gwiazdą, którą wszyscy przyszli zobaczyć.